Witajcie kochani na kolejnym naszym przystanku. W takich niezwykłych okolicznościach, bowiem czas jest taki niesamowity, czas energetyczny. Zbliża się właśnie do nas nów, potężny nów w Skorpionie. Ja już to czuję od kilku dni. Nie wiem, czy jesteście też wrażliwi na wszelkie przemiany takie energetyczne, które się dzieją wokół nas. Moja teoria o świecie jest taka, że wszystko ma wpływ na nas i my mamy wpływ na wszystko. No dzięki temu właśnie tu razem idziemy i się zmieniamy. A ten nów czuję już właśnie od kilku dni, kilku nocy. Jest trudny. Jest to czas taki mocno transformujący, bo w ogóle Skorpion jest znakiem zodiaku takim mocno intensywnym, bardzo zmysłowym, takim zdeterminowanym, przemieniającym dużo. Czas jest mocny i ukierunkowujący właśnie nas na transformację. Transformację trudnych rzeczy, transformację bólu, jakichś traum, przemianę tego wszystkiego, co jest trudne, w moc. Mówię często o rzeczach może abstrakcyjnych, ale one wcale takie nie są. Ja to wszystko, o czym mówię, jestem jak gdyby świadectwem tego. Właśnie od kilku dni zmagam się, właściwie nocy też zmagam się z różnymi swoimi mrokami i trudnymi sprawami, z taką ogromną determinacją właśnie Skorpiona. Zmagam się z własnymi słabościami, I staram się wchodzić w każdy lęk bez strachu, akceptując takie najgorsze swoje mroki, akceptując swoje lęki. I staję w środku nich, w środku ciemnej nocy, kiedy czasami oczywiście towarzyszy mi w tym wszystkim wielka panika i ogromna obawa, że sobie jednak nie poradzę. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest taka moja zaciętość, zaciekłość, że jednak spróbuję, że jednak może dam radę. I z taką właśnie determinacją skorpiona wchodzę w taką głęboką ciemność. Ogromny lęk, który mnie paraliżuje. I po prostu opowiadam mu. Opowiadam mu o energii słońca, opowiadam mu o miłości, opowiadam o takim życiu w radości, o świetle. Opowiadam z głęboką wiarą, że ten smutek, ta nagromadzona we mnie taka została energia jakiegoś strachu, smutku, samotności. No każdy z nas ma różne problemy i różne buduje w sobie blokady, strachy. I w te najgorsze rzeczy, które już weszłam, opowiadam im o cudach światła, o cudach świata, o cudach słońca, o cieple, o radości. Mówiąc o tym, mówiąc głośno, wyobrażam sobie takie chwile, choć w tym momencie jest bardzo trudno w takim całkowitym mroku wyobrazić sobie cud słońca i światła. Ale mówiąc o tym, coraz bardziej te mroki, te całkowite czernie zaczynają szarzeć, aż w którymś momencie po prostu widzę przebłyski światła. I te moje mroki zaczynają być coraz jaśniejsze. A ja czuję, że mam naprawdę moc, że to ja sama zrobiłam, że to ja sama je rozświetliłam swoim własnym światłem. Jak świetlik. Pamiętacie, był taki przystanek, kiedy uzdrawialiśmy siebie, kiedy czuliśmy to uzdrowienie. No to właśnie jest znowu ten moment, kiedy my możemy poszukać tego światła, tego ciepła w sobie i tym ciepłem i światłem rozświetlić swoje własne mroki i poczuć z tego powodu wielką radość, wielką moc.
I obudziłam się z uśmiechem na ustach. Po prostu obudziłam się mocniejsza, bo wiedziałam, że poradziłam sobie z czymś zupełnie sama. I taką siłę zdobyłam. Spotkałam się po prostu z własnymi cieniami. Objęłam je swoją własną miłością i je uwolniłam. Uwolniłam je z siebie. Dałam im nową energię. I tak każdy z Was może zrobić. Nie szukając pomocy w medykamentach, nie szukając pomocy w mocach innych ludzi, tylko poszukajcie tej mocy w sobie, a ją na pewno znajdziecie, tylko musicie odważnie stawić temu czoła. I wyszłam dziś do ogrodu, taka pełna dumy z siebie, taka uradowana. I sami zobaczycie na nagraniu, jaka nagroda mnie spotkała. Cała przyroda była ze mnie dumna. Nagle tyle ptaków powitało mnie chórem przepięknego śpiewu. Byłam tak zaskoczona, bo w tym miejscu zazwyczaj słychać tylko auta, bo jest bardzo duży ruch tutaj, gdzie jestem. A tym razem był po prostu zgiełk, który spowodowały ptaki swoim przepięknym śpiewem. One się przekrzykiwały, one po prostu dodawały mi ducha, one radowały się z tego, za co ja właśnie wyszłam do ogrodu podziękować światu. Pocieszyłam się bardzo z tego, że zdobyłam nową moc, że pokonałam własne lęki i mroki. I teraz, zasypiając każdej nocy, będę już to wiedziała, że to się da pokonać, że ja już mam tę możliwość, że mam tę siłę.
I to jest właśnie ta niezwykle transformująca energia nowiu, tego szczególnego nowiu. Daje ona początek nowego cyklu. Daje możliwość pożegnania jakichś starych, toksycznych spraw, jakichś lęków i zmor. Daje nam możliwość zasiania czegoś nowego. I oczywiście od razu pomyślałam sobie, że w takich cudach energetycznych, które się dzieją, postawię karty, żeby zobaczyć, co one nam mogą doradzić, co one mogą nam powiedzieć. Zapytałam kart, co powinniśmy porzucić, co zamknąć w tym cyklu i co otworzyć, na co powinniśmy się otworzyć. I słuchajcie, wyszły niesamowite oczywiście karty, bo na tej pozycji, co powinniśmy porzucić, jest papież. Papież w takim tym negatywnym znaczeniu to jakiś dogmat, jakaś skostniałość, jakaś rutyna w myśleniu. I właśnie to mamy porzucić. Mamy się otworzyć na coś zupełnie nowego. Na co mamy się otworzyć? Jest 5 denarów. 5 denarów w tej talii, a w ogóle właśnie użyłam tutaj talii też niesamowitej, bo talii sugerowanej pracami malarskimi Hieronima Boscha, takiego właściwie pierwszego surrealisty, człowieka niesamowitego jak na czas, w którym tworzył, bo to jest przecież tam wiek, koniec wieku XV, początek XVI, a on tworzył takie niesamowite, pełne wizji, pełne snów, pełne jakichś takich postaci nie z tej ziemi, pełne połączeń, takich właśnie surrealistycznych.
I bardzo chciałam podziękować mojej <clears throat> cudownej przyjaciółce, od której tę niezwyczajną talię dostałam. I na ten właśnie czas taki niesamowitych przemian postanowiłam jej użyć. I może akurat papież jest tutaj przedstawiony w taki sposób właśnie dogmatyczny, <laughs> taki jak zazwyczaj możemy sobie wyobrazić papieża. I nie ma w tym nic nowatorskiego. Natomiast 5 pentakli, karta, przy której mamy się zastanowić, co mamy przyjąć, normalnie oznacza stratę. W tej talii oznacza pokusę, bo widzimy tutaj taką istotę, która dźwiga, która niesie 4 denary. Czwórki są bardzo stabilizujące, takie bezpieczne. I on bezpiecznie dźwiga te swoje 4 denary, jest to jego skarb, ale napotkał piąty po drodze. I kusi go, żeby go podnieść. Tylko pewno jest to ryzykowne posunięcie, żeby nie stracić tych 4, a schylić się po piąty. Zaryzykujmy. Karty nam mówią, zaryzykujmy. Choć możemy stracić, to ryzykujmy, bądźmy odważni. Dajmy się skusić, bo przecież mamy różne pragnienia, mamy różne tęsknoty, mamy różne chęci. Dajmy się kusić. Sięgnijmy po ten zakazany owoc, bo przecież to, co budujemy, te nasze skarby, te nasze denary, bo denary to w ogóle są taką materią, takim dawaniem formy czemuś, co było pragnieniem, ukonkretyzowywanie czegoś. Więc to zbieranie tych denarów oczywiście, mając na uwadze nasze poprzednie wszystkie przystanki, a zwłaszcza ostatni, kiedy mówiliśmy o miłości, to przecież to, co robimy, robimy z taką najlepszą intencją, z najczystszą intencją tworzenia czegoś, nie zbierania tego na kupkę, żeby po prostu to rosło i nic z tego nie było, tylko zbieramy to, bo mamy jakiś wyższy cel, żeby to służyło czemuś, tak jak tutaj w tle kucharka, która gotuje te denary, czyli one służą temu, żeby ugotować zupę, żeby nakarmić kogoś, żeby był z tego jakiś piękny pożytek.
Więc z taką intencją warto ryzykować. Warto iść za marzeniami, nawet z tą świadomością, że można stracić. Ale kto nie ryzykuje, ten nie ma. A spośród moich kart, słuchajcie, wylosowałam kartę dzisiaj, no też niesamowitą. Już kiedyś ją mieliśmy, już kiedyś też rozczulałam się nad nią bardzo, bo oznacza mój piękny sen. Jest to karta po prostu piękna miłości. Karta ofiarowania, karta podarunku, podarunku miłości, karta ufności, radości życia, spełnienia. Więc po prostu mówią nam te karty, żeby iść dalej, iść do przodu. Trzeba pokonywać siebie, trzeba wychodzić często z tej strefy komfortu, porzucić to, co znane i wejść z odwagą w to, co nas kusi, to, czego pragniemy. Zaryzykować. Nie bać się. Już potrafimy stawić czoła naszym lękom. Potrafimy pozamykać stare sprawy. Po prostu zamknijmy stare drzwi, żeby otworzyć się na coś nowego. Posłuchajcie jeszcze raz tego szalonego śpiewu ptaków i wyobraźcie sobie ten raj, w którym możecie się znaleźć. Tą właśnie kartę kochanka obrazuje taki raj. Pełno w nim jest pięknych róż, piękno kolorów urzeka, a teraz jeszcze ten śpiew ptaków. I niech każdy z Was zastanowi się w tym momencie, czego tak naprawdę by chciał. I jak warto zaryzykować, by to mieć. Posłuchajcie, ile radości jest w tym świergocie, ile życia, ile pełni, ile spełnienia. Popatrzcie na tę kartę kochanka. Ile tam jest ofiarowania, ile czeka nas dobrych rzeczy. Wszystko zależy od naszej odwagi. Od nas po prostu.
A nów jest takim momentem, kiedy możemy coś posiać, kiedy wraz później z tym księżycem, który będzie rósł, będą rosły nasze zasiewy. Ta energia będzie nas wspierać, więc wykorzystajmy ją. Wykorzystujmy energię, która jest wokół nas. Jesteśmy bardziej bezpieczni niż myślimy, bo jesteśmy już zbudowani od wewnątrz. Już tyle o sobie wiemy, tyle już zmagań mamy za sobą, więc bądźmy odważni, ryzykujmy, wsłuchajcie się w te ptaki i niech one Was zainspirują do tego, żeby poczuć radość życia, żeby poczuć ją w pełni. Po prostu, żeby zacząć realizować to, czego pragniemy bardzo.